2 czerwca 2018 roku. Z tej strony Mike i zapraszam Was na 44. Kryptonewsy. A w dzisiejszym odcinku, jak zwykle, porcja wiadomości ze świata kryptowalut, nadchodzące wydarzenia w kryptowalutach na najbliższe 7 dni, analiza bieżącej sytuacji na rynku, potem ponownie KryptoNaród, czyli mój nowy projekt, no i na koniec kilka słów podsumowania. A jeśli chodzi o wydarzenia, to dzisiaj GMO, Chiny, Stripe, mądre kontrakty, Monster, Visa, Estonia, Nowy Jork, Vitalik Buterin, Norwegia, później mała prognoza i EOS ze strony comparik.pl. Także bez zbędnej zwłoki jedziemy z kryptonewsami. Muszę się tylko przesunąć oczywiście. Japońska firma technologiczna GMO Internet Group wypuściła aplikację mobilną, która pozwala użytkownikom na zarabianie bitcoinów poprzez granie w gry. Nowa aplikacja nazywa się CryptoChips i początkowo będzie zintegrowana z grą Whimsical War. Ta gra to jest taka, można powiedzieć, strategia, gdzie zdobywa się terytorium w czasie rzeczywistym. Nagrody dostajemy na bazie swojej pozycji w rankingu oraz wykonywania różnych misji. Bitcoiny otrzymujemy bezpośrednio od GMO. Firma uruchomiła swoją kopalnię w grudniu 2017 roku. Rozważane jest oczywiście wsparcie dla innych, dla większej ilości kryptowalut, nie tylko dla bitcoina. Lecimy dalej. Chiny. Największe firmy miningowe z Chin pragną przeprowadzić własne IPO. Nie ICO, tylko IPO. Ich planem jest zebranie co najmniej 1 miliarda dolarów każda. Firmy te, o których mowa, to jest Zhejiang eBank Communication oraz Canaan Creative. Obie zgłosiły prośbę o pozwolenie w Hongkongu, czyli do tego Hong Kong Stock Exchange, bo to Hong Kong Stock Exchange wydaje takie pozwolenia. I co ciekawe, z wypowiedzi CEO Canana, on stwierdził, iż Canaan jest odpowiedzialny za około 1/4 mocy wydobywczej sieci Bitcoin. To jest ciekawa sytuacja. Lecimy dalej. Stripe. Firma Stripe jakiś czas temu usunęła możliwość płatności Bitcoinem. W wywiadzie udzielonym agencji Bloomberg współtwórcy Stripe John i Patrick Collison podzielili się swoim spojrzeniem na świat kryptowalut. Panowie zapytani o swoją decyzję stwierdzili, iż są otwarci na jej zmiany. Ich decyzja była związana z tym, że popularność tej formy płatności drastycznie spadła. Chodzi oczywiście o tą sytuację, gdzie prędkość transakcji i koszty transakcji drastycznie wzrosły ze względu na to, że było bardzo, bardzo duże kolejki, opóźnienia. Tylko pytanie, po cholerę było te kryptowaluty wycofywać. W czym to przeszkadzało? Nie wiem. No, dziwne to takie trochę jest. No nic, lecimy dalej. Mądre kontrakty nie muszą być wcale takie mądre, jak się niektórym wydaje. Bardzo wiele z nich zawiera błędy w kodzie. O tym oczywiście mówiłem w moim filmie o QuantStampie. Studium przeprowadzone przez National University of Singapore, czyli ten NUS, singapurski Yale NUS College oraz University College London, UCL, ukazuje, iż ponad 34 tysiące kontraktów zawiera bugi, dziury i różne błędy. Próba testowa, czyli 3000 kontraktów zweryfikowana pod kątem błędów przez zespół, pokazała, iż można ukraść w łatwy sposób ponad 6 milionów dolarów.
Pozostałe kontrakty też mają dużo błędów, dużo problemów. No i pytanie, czy pole to jest do popisu dla Quantstampa? Bo coraz częściej pojawiają się badania, że te smart kontrakty to są bardzo dużo w nich bugów, jest niedopracowań, bo wiecie, smart kontrakt to jest kawałek kodu, tak? Jeżeli to nie zostanie odpowiednio zweryfikowane, no to mogą być problemy z utratą środków. No problem ten niby teoretycznie ma rozwiązać waluta Quantstamp, o tym szerzej w moim filmie, jeżeli ktoś ma ochotę, poszukajcie na kanale. Lecimy dalej. Monster! Zgodnie z wnioskiem złożonym w SEC-u, firma Monster Products Incorporated planuje zebrać 300 milionów dolarów w modelu ICO. Firma planuje stworzyć własną stronę e-commerce dla swoich produktów, na której można by je kupować za Ethereum. W planach jest wypuszczenie 300 milionów tokenów o nazwie Monster Money do sprzedaży publicznej. W sumie będzie 500 milionów tokenów. Faza ICO będzie trwała jeden rok. Jeżeli faza ICO zawiedzie, to inwestorzy otrzymają tradycyjne akcje firmy Monster. Ale co ciekawe, na to trzeba zwrócić uwagę, firma od 7 lat traci pieniądze. W 2017 roku strata netto wyniosła 26,7 miliona dolarów, a już w pierwszym kwartale 2018 roku 19,6 miliona dolarów. Mnie to nie przekonuje do inwestycji, takie wyniki finansowe. Lecimy dalej. Visa dostaje po dupie w UK i Europie. Firma ogłosiła, iż ma problemy ze swoimi transakcjami. Uderza to w wiele banków na całym kontynencie. Dla porównania sieć Bitcoin działa nieprzerwalnie 99,999 i tak dalej czasu od 3 stycznia 2009 roku. Mastercard nie ma tych problemów, ludzie zaczynają się denerwować, w wielu krajach jakieś tam przerwy występują. No i pytanie, czy ludzie dostrzegą, że jest lepsza alternatywa niż jakaś tam Visa. Lecimy dalej. Estonia. W przeszłości Estonia planowała wypuszczenie narodowej kryptowaluty. Okazuje się jednak, że plan został zaniechany. Centralny Bank Estonii zaniechał wypuszczenia Estcoina po tym, jak otrzymał krytykę ze strony Europejskiego Banku Centralnego i szefa tego banku Maria Draghiego oraz lokalnych banków. Szef ECB stwierdził, iż żaden kraj członkowski strefy euro nie może wypuszczać swojej waluty, gdyż tylko euro stało się i jest oficjalnym środkiem płatniczym. I po cholerę było brać to euro. Macie euro, chcieliście euro, macie euro kołchos, jesteście i teraz nic nie możecie zrobić. Lecimy dalej. Nowy Jork. Nowojorska legislatura proponuje stworzenie agencji o nazwie Cryptocurrency Task Force. Grupa ta analizowałaby potencjalne efekty implementacji cyfrowych walut i ich wpływu na rynki finansowe, czyli chodzi o to, żeby chronić rynki finansowe. Dodatkowo badany byłby wpływ stanowych regulacji na rozwój technologii blockchain i cyfrowych walut, a także zestawienie nowojorskich regulacji w kontekście prawa innych stanów. Tu <laughs> bardzo bym chciał zobaczyć takie zestawienie. Nowy Jork jest znany z nieprzychylnego podejścia do krypto, jest ten tak słynny BitLicense, który utrudnia działanie. Inne stany podchodzą znacznie bardziej, może Nowojorczycy się obudzą. Jak się okaże, że inne kraje rozwijają blockchain, rozwijają krypto, a w Nowym Jorku jest to jak po grudzie idzie. Lecimy dalej. Vitalik Buterin dodał konspiratorskiego tweeta. Zadał pytanie, czy Rothschildowie kontrolują rynek krypto, a także czy jest to dobre, złe, czy może nie ma znaczenia. Rothschildowie planują albo już nawet wypuścili projekt IMMO, czyli własną stabilną walutę dla jakichś tam funduszy powierniczych, dla rynku nieruchomości tego typu.
Buterin nie jest sam w sobie przekonany do tego, że Rothschildowie kontrolują światową ekonomię. Jeszcze młodym człowiekiem jest. W dupie był, gówno widział. Oczywiście żartuję sobie, bardzo, bardzo, bardzo cenię Witalika Buterina, aczkolwiek no pytanie, jak to wygląda. W przeszłości rodzina oczywiście Rothschildów inwestowała w bitcoina. I jeżeli ktoś nie wierzy w to, że globalna gospodarka jest kontrolowana, to ja proponuję sobie taką znaleźć w internecie tabelkę powiązania różnych koncernów ze sobą i zobaczyć, kto co kontroluje i tak dalej. Chociaż ja osobiście nie jestem zwolennikiem teorii spiskowych, ale sami możecie doskonale zobaczyć, jak które koncerny, które rządzą rynkiem, są ze sobą powiązane. Norwegia. Największy norweski bank będzie badał możliwe zastosowanie technologii IOTA. Chodzi tutaj o technologię Distributed Ledger Technology, a bank to DNB ASA, czyli Den Norske Bank. Bank należy do największej w Norwegii grupy finansowej. Komunikat w tej sprawie pojawił się 31 maja. Jeden z twórców IOTY stwierdził, iż ma nadzieję, że fakt ten ociepli podejście norweskich banków do kryptowalut. No tak przeglądałem, przeglądałem, żeby nie było błędów i co i gówno. Norwegia nie jest, tam była nawet sprawa, gdzie giełda norweska przegrała z, nie pamiętam z którymś bankiem, przegrała sprawę sądową o zamknięcie konta. Norwegowie to jest bogaty kraj, mają gaz, mają ropę, mają mało mieszkańców. Do kryptowalut podchodzą dosyć sceptycznie. Przesunę ja swoją parszywą twarz tutaj. I teraz, zanim przejdziemy jeszcze do wydarzeń, to jeszcze dwa newsy. Jedno, co chciałem Wam pokazać, to jest Bitcoin price has bottomed and will rally soon, Fundstrat Analyst. Czyli cena bitcoina uderzyła w dół i niedługo będzie lecieć do góry. Taki artykulik możemy sobie przeczytać. Niektórzy twierdzili, że bitcoin osiągnie 6000 dolarów do 31 maja. Niestety nie przełamał, niestety, a może stety, nie przełamał bariery 7000 dolarów i mamy odbicie, zaraz o tym powiem. Tu możemy sobie przeczytać tą analizę, tak. Budowane jest momentum, MACD, wskaźniki pokazane, tak. Następny szczyt jest 7800 dolarów. Zaraz sobie na to wszystko popatrzymy. Zalinkuję artykuł, można sobie przeczytać. No i jeszcze jeden artykuł ze strony comparik.pl. Dziś oficjalnie rusza sieć EOS. Co należy na ten temat wiedzieć? News dziś, napisany przez pana Mirosława Wilka. Po trwającym dokładnie rok ICO, niespotykanym dotychczas na taką skalę, przede wszystkim ze względu na czas przeprowadzania crowdfundingu aż 12 miesięcy oraz zebraną kwotę środków szacowaną na ponad 4 miliardy dolarów. Dziś wreszcie oficjalnie ma nastąpić uruchomienie sieci głównej Mainnet. Tutaj jest mały błąd. Piątej pod względem co do wielkości walunki kryptowalutowej, o Jezu, już ja się mieszam, przepraszam, wartości rynkowej kryptowaluty EOS oraz przekształcenie co do tego, co dotychczas było, zaledwie tokena ERC20 we własnym mainnet. Kiedy nastąpi uruchomienie mainnetu, tak, po 23 godzinach. Wszystko możemy przeczytać, nie będę Wam tego czytał. Proponuję, też zalinkuję artykuł, można sobie spokojnie przeczytać. I teraz już spokojnie możemy przejść sobie do wydarzeń. Jeśli chodzi o wydarzenia, 2 czerwca Bytom będzie miał własny hackathon, czyli dzisiaj. 3 czerwca spotkanie społeczności Ethereum w Bangkoku. 4 czerwca wejście Liska na giełdę OKX. 6 czerwca aktualizacja mapy drogowej Cardano. 7 czerwca spotkanie w Miami Liska i spotkania dwa, jedno w Melbourne, drugie w Rotterdamie, jeśli chodzi o Bitcoin Private. I 9 czerwca Verge ma mieć spotkanie w Amsterdamie. I to tyle, jeśli by chodziło o wydarzenia. Teraz przejdziemy sobie na spokojnie do analizy sytuacji na rynku. A na rynku tylko sobie odświeżymy. Było odreagowanie, odbicie. Jak widzimy, zazieleniło się. EOS 19% do góry, wiadomo, związane z mainnetem. Lisk 10% do góry, zobaczcie, Lisk zbliża się do 10 dolarów, Decred 10% do góry. Jeśli chodzi o największe spadki, to tutaj Theta Token, Dragon Chain, takie nie ma praktycznie spadków, wszystko na zielono. Cena Bitcoina 7600 dolarów. Jeśli chodzi o market cap 345 42,5 miliarda dolarów. Sytuacja z ostatnich 7 dni. Może nawet z miesiąca, zobaczymy, będzie to lepiej widać. Spadaliśmy, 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 spadliśmy do poziomu 300, nie przełamaliśmy 300 i zaczęliśmy się odbijać. Tu jeszcze była próba korekty, a teraz już jesteśmy na 342. Teraz trzeba obserwować, być może jakaś jeszcze lekka korekta, a może faktycznie potwierdzi się to, co mówią, że już się zaczynają wzrosty. Ja już w którychś kryptonewsach mówiłem o tym, że przewidywane są wzrosty na czerwiec. Zobaczymy, czy to się potwierdzi, te opinie analityków. Jak widzicie, waluty wszystkie do góry, dominacja Bitcoina spada, ostatnio było chyba 39 z hakiem, teraz mamy 38, czyli kasa napływa do innych kryptowalut. Spokojnie, kto obserwował, kto kupił, widzieliście, jakie mieliśmy tu tąpnięcie, już parę procent można było sobie zarobić, oczywiście na EOSie. Zwykle jak takie duże waluty wypuszczają swój mainnet, to później ten wzrost jest, aczkolwiek Tron, zobaczcie, pomimo tego tu jest jakieś lekkie odbicie 7% do góry, ale też tutaj, zobaczcie, tu waluty idą do góry, a Tron spadł. Być może chodzi o to, że bardzo dużo osób wyprzedało tego Trona przed ich mainnetem. Także trzeba sytuację na rynku obserwować. No i każdy z Was, kto jeszcze planuje zainwestować, musi podjąć decyzję męską czy też damską, czy inwestuje teraz, czy będzie czekał, może będzie jeszcze jedna korekta. Niektórym proponuję wypierdzielić szklaną kulę, bo coś źle funkcjonuje. I to właściwie tyle. Teraz chciałem Wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. Zaraz Wam to oczywiście pokażę, tylko troszeczkę tutaj na przeglądarce. Powstała grupa KryptoNaród. Jest to moja grupa, link zalinkuję. Założyłem grupę, czyli o kryptowalutach bez ściemy i naciągania.
Możemy sobie w tej grupie poczytać o tym. Teraz jeśli chodzi o, ja tutaj gdzieś wrzuciłem oczywiście zasadę grupy, czyli pamiętaj, abyś skamu nie promował, naganianie kończy się na banie. Oczywiście naganianie w sensie wpłać gdzieś tam, to ja dostanę od ciebie hajs. Jeżeli dajecie jakiś do jakiegoś kranika czy coś, ja nie mam nic przeciwko. Jeżeli tam jest opcja darmowa, ewentualnie zagwarantujecie, że zwrócicie ludziom pieniądze jak stracą, no to spoko. Wiedzą się dzielimy, o hajs nie prosimy, jeżeli reklamy to tylko margaryny ramy, szanuję kulturę innych, nie szukamy wśród nich winnych, zanim wtopisz w coś kasę, zrób research przed czasem. Oczywiście na grupie podaję też informacje, jest ta informacja, jeśli chodzi o najnowsze szkolenie, nad którym pracuję i nad którym jutro siadam ostro. Nawet wrzuciłem początek tekstu, już oczywiście więcej, wstęp już jest opracowany całkowicie, gdzie jest to, to jest to. To jest to szkolenie, jak analizować projekt związany z kryptowalutami, diagram krok po kroku, darmowe szkolenie, ja nigdy za szkolenia nie będę hajsu kosił, mam pewne też plany. Dobra, zamykamy tego Facebooka, zamykamy to. I chyba pora przejść do... Aha, jeszcze chciałem powiedzieć, jest jeszcze, czekajcie, niech ja to tylko znajdę, bo mamy też grupę na Discordzie. Mamy też grupę na Discordzie. Jeżeli ktoś używa Discorda, nie trzeba ściągać aplikacji, można sobie... Grupa o nazwie KryptoNardód. Mamy boty już zainstalowane, wielkie dzięki użytkownikowi Lukas. Są tematy związane z krypto, czyli jakieś tam nowe filmy, ogólne, baza wiedzy. Baza wiedzy, tu sobie gadamy. A oczywiście jest chill, czyli say hello, off topic, tu jakieś różne rozmowy i tak dalej, na luźno o kryptowalutach i nie tylko. Tak to wygląda. I właściwie to chyba tyle. Może teraz jakieś króciutkie podsumowanie, a mianowicie powiem szczerze, miałem ostatnio trochę więcej pracy, mimo tego, że niby długi weekend, to jednak troszeczkę czasu mi zajmuje praca. Teraz na ostro siadam dzisiaj to oczywiście Dankuj z Majkiem będzie. Siadam na ostro, jeśli chodzi o to szkolenie, chcę opracować, będzie to w miarę szybko szło. Mam nadzieję, że do końca przyszłego tygodnia uda mi się to opracować. Później ewentualnie wrzucę to już oczywiście dostępne, będę pracował nad jakąś ładną grafiką, fajnie było zrobić z tego PDF-a, takiego e-booka, który miałby ładną grafikę, żeby to było wszystko podane. Oczywiście będzie nagrany też film, w którym będę omawiał cały ten tekst, ale każdy też będzie mógł sobie to ściągnąć w trybie offline i sobie przeczytać wszystko, szczególnie jeśli chodzi o nowych użytkowników. Oczywiście też powiem od razu, że to jest moja jakaś tam autorska metoda, nie jest jedyna słuszna. O tym ja zawsze mówię. Moja metoda nie jest jedyna słuszna, każdy może mieć własną i każdy nawet powinien mieć własną. Bo mamy różne spojrzenie na różne projekty. Ja uważam na przykład, że jakiś projekt jest 7 punktów w skali 10-punktowej warty, a ktoś inny może powiedzieć, że 4, a jeszcze inny, że 9. Jakąś tam średnią można z tego wyciągnąć, przeanalizować wszystko. To ma być tylko taki, można powiedzieć, przewodnik, jak do tego ja podchodzę, a wy róbcie to po swojemu. Jak zwykle zapraszam do komentarzy. Jeżeli wrzucacie jakieś linki, które nie są promowaniem, nie wiem, innych kanałów albo jakiegoś gówna, to ja te linki później klepię. Zaczekajcie chwilę, ja co jakiś czas zaglądam na YouTube'a, jeżeli jest jakiś link, on jest z automatu wrzucany do moderacji, a jeżeli ktoś spamuje kanał, to niech się nie dziwi później, że dostaje bana.
Jak ktoś nie potrafi zrozumieć, że dostaje jeden, drugi, trzeci, piąty komentarz i on nie jest widoczny, no to jest związane z tym, że po prostu trafił do moderacji. Jak ja widzę 8 takich samych komentarzy, to automatycznie użytkownik dostaje bana. Tak samo jeżeli ktoś wrzuca swoje reflinki. Kulturalnie by było, żeby napisać do mnie, jeżeli masz jakiś fajny projekt i zapytać, słuchaj, mam coś takiego, może byś zrobił film, może by coś tam. Ja oczywiście mam kolejkę od groma projektów, do końca życia jej nie <laughs> przekopię, oczywiście żartuję. Ale by było, najbardziej irytują mnie, jak ktoś wrzuca swoje reflinki, nigdy w życiu nie dał komentarza na kanale, nigdy nic nie zrobił, ale reflink BitBaya jest. Jak ktoś uważa, że coś takiego przejdzie, to się grubo myli. Taki komentarz ląduje w koszu, a ja wbrew pozorom przeglądam komentarze, nawet te starsze, także tak to wygląda. Oczywiście czasami mi dyskusja umyka, szczególnie komentarze pod starszymi filmami. Jeżeli ktoś odpowie na komentarz kogoś, wtedy ja tego nie widzę w swoim skrócie, ale jeżeli to jest nowy komentarz, to pojawia mi się na liście, ja wtedy mogę się wypowiedzieć. I także tyle w temacie. Jeszcze jedna moja prośba. Jak czasami komentujecie jakiś film, to prośba, sprawdźcie, czy ja już nie odpowiedziałem na taki sam temat. Przejrzyjcie, naprawdę wielka prośba. Przejrzyjcie komentarze, bo ja czasami muszę 10 razy odpowiadać na to samo pytanie. Naprawdę sprawdźcie, czy ktoś już o to nie zapytał, jeżeli jest. I tyle. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, życzę odpoczynku. U nas dzisiaj troszeczkę chłodniej, bo tylko około 20 stopni, także da się oddychać. Jak zwykle zapraszam wszystkich na kryptowalutową niedzielę. Pozdrawiam Was wszystkich i do następnego razu.